Też ja na razie.
O, ja wytrychy, łamacz zamków. Zostawcie widzowie łapkę w górę, w dół. Mam dwa oczywiście wytrychy. Ja ci dzisiaj nie pomagam. <laughs> Dobra, żartuję, aż taka zła nie będę.
Dobra.
Gdzie jest Natalka? Znajdź mnie. Hide and seek.
Ja na razie tutaj pieniążki, klucz sobie obczaiłem.
Ju.
Ja tutaj elegancko.
Gdzie jestem?
No tu jest chyba wszystko.
<laughs> Tutaj. Tutaj.
Dobra, kluczyk E.
O, bo masz klucz.
No i raszujemy.
Poczekaj, bo mi może trochę internet wolniej działać i może na przykład, popatrz, otwórz taż drzwi, otwórz.
Tak? Wolniej? No.
I mi dopiero, i mi się otwierają, jak ty jesteś już w środku. Sally! Nie. Ja jej dam wytrychy, no trudno. Zapłaciłam za nie, ale trudno.
No ale peszek.
No trudno, moje dwa... Gdzie ona jest? Tutaj, oddawaj moje wytrychy. To były moje wytrychy. Otworzyłeś drzwi przez środek. To były moje wytrychy. I teraz najgorsze jest to, że ja teraz nie widzę swojego zdrowia. Jak wezmę plasterek, to wtedy dopiero sobie uzupełnię zdrowie, bo ja teraz nie widzę.
Czyli co? Ona ci ten?
Ona mi chodź tu, patrz. Ona mi zabrała wytrychy. Ja teraz patrz, nie zadała mi HP, ale jak wezmę plasterek, to to jest takie oszukane, to wtedy będę widziała swoje zdrowie. Ale to jest jaki to był pech. Ja zapłaciłam za nie. <laughs> To szukamy dla mnie plasterka. No trudno. Oj. O, teraz już dobrze internet działa.
Ja?
Nie, to burza. Jaki niefart, oh my god. Plasterek! Oj, teraz mi się pojawiło moje zdrowie.
Czyli zabrała ci jeszcze.
Tak, no, ale ja wtedy nie widziałam. Zapalara. O Boże, ta patrz ile tej zapalary.
No, taka używana jak
Ej, to ta ty ta wejdź do tamtych drugich drzwi, a ja wejdę do tych. Tutaj też mam w sumie szufladkę. O, tutaj, co ja tutaj mam? Łóżko? Rabbit. <laughs> Fajny obraz.
ten pieniążek.
O, tutaj też jest jakiś pieniążek.
Jest szafa. Mi tak, jakoś mi tak bardzo szybko chodzi.
Gdzie ja jestem?
W szafie. Tam jest.
Brawo.
Poleciłem.
Szóste. O, patrz!
Oberwałem.
Nie! Tak, ale patrz, ile mi HP będzie, bo mi się nie zdążyło zespawnować. To będzie szybko umieranko. Plasterek. Pieniądze. O, dobrze, odzyskałam swoje 100, znaczy 50. Bo mnie oszukali, bo Sally mi się... O, tam są jeszcze jakieś drzwi.
Pieniążek. Pieniążek.
Czekaj, czy tutaj mamy jakąś szafę?
To, poczekaj, no to się chowam do tego pokoju z tyłu najwyżej.
Dobra.
O Boże, zlagowało mi.
Tak, tak, widzę. Potwierdzam. Wchodzisz.
O, jestem, dobra.
Jest, ale się ukłoniłaś, fajnie.
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry, powróciłam do żywych.
Oks.
I właśnie słyszę oko. Tutaj. Ambush? Ja sobie wyobrażam dźwięki z Doors, po co ja dzisiaj oglądałam tyle roomsów. <laughs> Zapalarę dostałam. Super, nową. I sobie ją wymieniłam. Na lepszą. Ja już słyszę normalnie roomsy. Mam klucz. I no.
Ale jak sobie... Aha.
No zapalniczkę, tam dostałam zapalniczkę i teraz mam lepszą zapalniczkę, chociaż tak jest nie tak fajna, to jest greedy. No, tata, chowaj się najwyżej do pokoju z tyłu. Nie. O tata, ty wejdź do... Chodź, ty wejdź ta do tamtych drzwi, a ja wejdę do tych.
Dobra.
Ciekawe, co ja dostanę. Może plasterka. Nie, pieniądze. Pieniądze.
Ja jeszcze te szafy tutaj.
Ej, jak znajdziesz ta plasterki, to mi ta powiesz.
Nic. O, właśnie znalazłem, ale...
No wiem, że go zabrałeś, tak, bo to odruchowo tak jest po prostu.
Nie no, ja też miałem te...
No tak, wiem, po prostu go zabrałeś, no bo...
Aha, ty masz mniej, sorry.
Ja, ta, patrz ile ja mam. Ja nawet nie mam pół. Ta, tutaj jedziemy, no wprost.
Może ja pierwszy.
Dobra, ty pierwszy.
A będziemy się chować w razie czego z tyłu.
No to najwyżej pójdę do tej szafy.
O, oko.
Dobra, dzięki. Patrzę się w dół. Poczekaj, ta jeszcze nie otwieraj kolejnych drzwi.
Timothy mi wyskoczył.
Ciemno jest, ja mam zapalniczkę. I psy, pamiętaj, psy. Co to za groszek? O, to i klucz trzeba. Mam. Co to za ambient? Teraz najwyżej pokój z tyłu.
Gubiłem się, czekaj. Dobra.
Najwyżej pokój z tyłu masz. Ale nie na razie.
Są dwie szafy.
Leci! Przykro mi.
Ja go nie słyszę. Bo mam za cicho ustawione dźwięki.
Jak ja to zdążyłam? No przepraszam.
Gram jeszcze raz, dwa.
No poczekaj, to ja też zginę.
A nie możesz wyjść po prostu?
Nie, bo tak to cały Roblox mi wyjdzie. Ja po prostu chcę zginąć.
Aha, dobra.
No ja wiem, że ty tam nie prosisz.
To tutaj ma. Plasterek! Zapalniczka kolejna. Wow. Plasterek! No przesuń się. <laughs> Biedny tatuś. O, jeden. Pieniążek. Idziemy po piwko i się nim uleczę. Daj sobie X, żeby mnie lepiej widzieć i mnie obserwować. Oj.
No ale no, znaczy, bo
No ja chcę teraz zginąć, ale...
a nie możesz w drugą stronę iść? Do tych mniejszych pokoi? Tam ci coś powinno ciachnąć.
Nie, nie, nie. O, piwko. Uleczę się. Ale nie znalazłam dźwigni. No, ej. E. A tam jest dźwignia. Też shiftem można kucać. Dobra, idziemy szybko. Może zostanę zabita od Screecha. Ej, to serio, to achievement! Ja w sumie jeszcze nigdy nie zostałam zabita. Ciemno tak ciemno. Ciemno tak jaśno. Idziemy. Ja chcę też teraz tych zginąć, ale po prostu oby teraz poleciał rush. Plose. Las. Rush. Nie. Ej, może w dupaka wejdę. Tego, ten zły drzwi. Poczekaj, żebym tylko nie weszła w dobre. 17, teraz 18 powinny być, ale ja wejdę w 9, w inne. Teraz 18, nie, nie, nie. A tu zobaczę, co tam jeszcze jest z ciekawości. Pieniążek. Dobra. Nic, dobra. To lecimy tam. Bo ja chcę wejść do złych drzwi, bo ja chcę po prostu zginąć, ja chcę znowu sobie zagrać z tatą. O nie, to ja nie zginę i tak, i tak.
Już się uleczyłaś.
O nie, co ja lepszego Nie da się.
To wejdź jeszcze raz do tych złych.
Nie.
A one już są zablokowane. Okay.
No nie. I teraz nie zbieraj. O nie, to ja teraz nie mogę otwierać szafek, bo ja nie chcę plasterka.
Leci?
No nie, ale... Nie ma. Teraz wygotuję tutaj szukam, bo słuchaj, takie ps, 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 jak klucz jest. Na pewno wiecie, bo wy jesteście super graczami. Nie. Nie. Ej, ja wiem, co ja teraz zrobię. Poczekaj, ja ta wyjdę do szafy i mnie hajt zabije.
Oj, dostaniesz achievementa.
Ja nie, ja już kiedyś zostałam zabita, bo nie chciało mi się robić. Miałam taką samą sytuację. Bardzo ładna szafa. A to dziwne, że tam z tyłu nie ma w ogóle. No zabij mnie. Ja chcę tego. Boże, jak ja tam się położyłam!
Mhm.
No i to widziałam. Zmałeś od hajt. No ja wiem.